W 1892 roku rodzina von Prądzyński rozpoczęła budowę willi, gdzie po wybudowaniu zamieszkała aż do roku 1925. Budynek miał w swym przeznaczeniu stanowić dom mieszkalny dla właściciela cementowni. Przechodził z rąk do rąk, będąc siedzibą kolejnych dyrektorów cementowni Groszowice. Po wojnie przejęły go władze polskie, a sam budynek Villa Park adaptowano z czasem na przedszkole. Natomiast sąsiadująca oficyna była siedzibą ośrodka zdrowia czy biblioteki. W roku 2004 budynek pałacu z przyległym kilkuhektarowym terenem zostaje zakupiony przez prywatnych inwestorów, którzy jeszcze wówczas chcieli przeznaczyć go jedynie na budynek mieszkalny. Na działce o łącznej powierzchni 2,68 hektara mieści się obecnie kompleks hotelowy wraz z włoską restauracją. Obiekt jest oddalony od centrum Opola o 10 minut drogi, w bliskim sąsiedztwie Odry z licznymi ścieżkami pieszo-rowerowymi. Pałac to budynek murowany, podpiwniczony, dwukondygnacyjny, nakryty ceramicznym dachem, który został wymieniony na nowy. Bryła pałacu ma charakter zwarty, choć wrażenie rozczłonkowania wprowadzają w pewnym stopniu ryzality oraz takie elementy przestrzennego ukształtowania jak wykusz, weranda czy taras. Obecnie wejście główne znajduje się w elewacji zachodniej i prowadzi do holu głównego. Układ wnętrz, amfilada z holem na pierwszym piętrze, łączącym poszczególne pomieszczenia. W głównym budynku hotelowym znajduje się 7 sal, 2 pokoje apartamentowe oraz 7 pojedynczych pokoi. Na piętrze zachowały się pomieszczenia z faseta dekoracyjnym z tiukowym fryzem ściennym w formie ornamentu roślinnego oraz plafonem. Stolarka drzwi prowadzonych do poszczególnych wnętrz pozostała oryginalna. W sąsiadującej z pałacem byłej oficynie ulokowanych jest 19 pokoi hotelowych. Architektura pałacyku przez nowych właścicieli została zachowana, a okna wymieniono na nowe, zachowując wzór oraz styl z minionej epoki. Dębowy sufit pozostawiono w stanie oddającym pierwotny, w pozostałych uzupełniono podniszczoną sztukaterię. Układ pomieszczeń również został zachowany na dwóch kondygnacjach. Kondygnacja trzecia została adaptowana dla nowych funkcji pokoi hotelowych. Nowi właściciele wystrój starali się oddać zbliżony do oryginalnego z minionej epoki. Otaczający park jest dość obficie zadrzewiony. Północno-wschodnia jego część, oddzielona od pałacu alejką, spełniała niegdyś funkcję ogrodu warzywnego z drzewami owocowymi.
W pozostałej części parku znajdują się stare drzewostany, wśród nich rzadkie okazy drzew iglastych i liściastych oraz odrestaurowana fontanna, która roztacza na okoliczne alejki spokojny dźwięk płynącej wody. W południowo-zachodniej części zachowała się murowana pergola, obecnie całkowicie odrestaurowana.